Moi drodzy, dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o naszej kryptowalucie Q L G. Dlaczego warto ją nabyć? Dlaczego warto inwestować w Q L G? Otóż, moi drodzy, tak przygotowanej kryptowaluty na rynku dawno nie było. Jest ona zasilana już z trzech filarów. I tak Akademia Q, taka nasza kuźnia talentów. Przy tej Akademii będzie również klub biznesu, jak startupy będą się rozwijać i to wszystko będzie zasilać dochodem w kwocie pięćdziesiąt procent wartość Q L G. Drugim takim filarem zasilającym wartość Q L G będzie nasza multi-aplikacja qlogos. Ona w wielkości dziesięć procent będzie zasilać wartość Q L G. I ostatnim źródłem zasilenia wartości Q L G będzie Marketplace. Tutaj całkowity zysk w kwocie dwadzieścia procent będzie wspierał wa-, wartość Q L G. I te wszystkie trzy filary co miesiąc będą zasilać Q L G. A więc co miesiąc wartość tego, tej kryptowaluty będzie wzrastać. Pytacie, gdzie to można nabyć? qlogos kropka i o. Link będzie pod nagraniem. Ale w tej chwili, w okresie świątecznym, mamy fantastyczną promocję dla wszystkich. Otóż możecie nabyć Q L G już po trzy i pół centa za jedno Q L G. Co to jest, spytacie? Jak się przełoży to na wartość? Otóż, moi drodzy, za czterysta trzydzieści złotych, czyli sto pięć dolarów, macie trzy tysiące Q L G. I to w tej promocji. Poza promocją na platformie można nabyć po siedem centów, a więc to jest o połowę mniej, tysiąc pięćset dolarów. Ale, e, przepraszam, tysiąc pięćset Q L G. I co, co dalej? Jak, jak to się przełoży na wasze przyszłe zyski? Otóż, moi drodzy, ci, co zainwestują w tej chwili w Q L G i poczekają, zapomną o tej inwestycji na jakiś czas, to zobaczą na swoich portfelach wzrost jednego Q L G do kilkuset dolarów. Pytacie, jak to możliwe? My wiemy, jak to zrobić. Nasi specjaliści wiedzą, jak przeprowadzić.
Zainicjować Q L G na giełdzie i poprowadzić do szybkiego wzrostu tą kryptowalutę. Tym bardziej, że to nie jest żaden shitcoin, nie jest to memecoin oparty na jakichś tam grafikach i, i pseudozaufaniu społeczeństwa. Jest to kryptowaluta mocno stojąca i podparta na rynku naszymi tutaj trzema filarami. I proste przeliczenie. Macie trzy tysiące Q L G w tej chwili w portfelu, jak zainwestujecie po promocyjnej cenie. I niech tylko wzrośnie do dziesięciu dolarów. To już macie trzydzieści tysięcy dolarów. Zrobiliście to ze stu do pięciu dolarów dokładnie. Czy to jest mało, czy dużo? Sami sobie odpowiedzcie. W każdym razie naszym przewodnim celem jest to, aby w każdej rodzinie w Polsce było przynajmniej tysiąc Q L G. Macie teraz możliwość przedyskutowania, zastanowienia się wśród ro-, rodzin. Są święta w najbliższym czasie. A więc przemyślcie to. Po święta macie kilka dni na <clears throat> załatwienie całej transakcji. Jak to nabyć, gdzie to kupić. Wszystko się dowiecie od naszych liderów, konsultantów, jak również od uczestników projektu qLogos. Czy warto przystąpić do projektu? Oczywiście, że tak. Projekt jest unikatowy na skalę światową. Nigdzie czegoś takiego nie znajdziecie. A idee, które nam przyświecają, są bardzo proste. Porozumiewamy się w sposób serdeczny na podstawie komunikatu otwartego. Nawiązujemy relacje, bliskie relacje w sposób bardzo przyjazny. Umiemy się komunikować. Umiemy przekazać informacje we właściwy sposób, aby one trafiły na podatny grunt. Proste. Jesteśmy ludźmi i powinniśmy się nauczyć komunikować, czego brakuje w obecnym, ówczesnym świecie. Także, moi drodzy, kryptowaluta przyszłości to jest Q L G. To od Was zależy, czy będziecie mieli, czy będziecie posiadaczem tej kryptowaluty i za jakiś czas będziecie mogli mówić, że dobrą inwestycję poczyniliście, że podjęliście decyzję właściwą. To wszystko jest przed Wami. Ale decyzja należy do Was tu i teraz. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę udanych, spokojnych świąt. Do zobaczenia wkrótce.